Prezes Zarządu Kolei Śląskich doktor Aleksander Drzewiecki. Dzisiejsza konferencja Kolei Śląskich to jest pewne wydarzenie.
Bardzo duże wydarzenie w tym roku. Ta konferencja jest, ponieważ chcemy rozmawiać o kolei, o kolei przede wszystkim w województwie śląskim. Myśląc o tym miejscu, o gmachu województwa śląskiego, o gmachu sali Sejmu Śląskiego, Urzędu Marszałkowskiego, to na pewno wszystkim przychodzi na myśl od razu spółka Koleje Śląskie. No oczywiście, no bo spółka Koleje Śląskie no to jest to główny przewoźnik w województwie śląskim, największy. W tym roku możliwe, że nawet przewieziemy dwadzieścia milionów pasażerów. To jest wynik rekordowy. Nigdy w historii nie mieliśmy przewiezionych dwudziestu milionów. Cieszy nas to, że coraz więcej pasażerów, coraz więcej osób wybiera kolej jako ten środek transportu ekologiczny, wybiera względem transportu indywidualnego, samochodowego. I to nas przede wszystkim cieszy. I również teraz jeszcze bardziej się chcemy rozwijać, rozwijamy się z roku na rok, ale teraz też historyczna chwila, ponieważ zwiększamy pracę eksploatacyjną o dziesięć procent. Nowe połączenia, dogęszczenie siatki połączeń, nowe przystanki obsługiwane i to wszystko już teraz od nowego rozkładu jazdy od piętnastego grudnia.
Ale żeby to zrealizować, musi być zwiększona ilość taboru.
Doszliśmy do takiej perfekcji, że potrafimy wykorzystywać nasze zasoby na wzór linii lotniczych i to nam wychodzi coraz lepiej, coraz bardziej efektywnie. Przede wszystkim oczywiście tabor jest potrzebny i tutaj również już teraz chcemy wynająć dwa pojazdy minimum, w przyszłym roku kolejne dwa pojazdy na tą zwiększoną pracę eksploatacyjną. Natomiast głównym problemem, oprócz taboru, bo tutaj też pamiętajmy o tym, że jeden pojazd kosztuje dwadzieścia milionów, problemem jeszcze większym jest infrastruktura i tutaj separacja ruchu kolejowego musi nastąpić i to jest też taki temat przewodni dzisiejszej konferencji, ponieważ powyżej dwudziestu milionów, jak możemy zobaczyć nawet na przykładzie Polski, nawet nie miast europejskich, tam gdzie mamy powyżej dwudziestu milionów, a mamy takie dwa miejsca, czyli Warszawa oraz Trójmiasto, to tam mamy separację ruchu, czyli ruch podmiejski od ruchu dalekobieżnego jest odseparowany. Natomiast na Śląsku tego nie mamy i to nam jest najtrudniej przeskoczyć i to generuje różnego rodzaju opóźnienia, utrudnienia, które odbijają się na pasażerach. Natomiast nie jest to możliwe, jak również po tych samych torach prowadzony jest ruch i towarowy, jak również ruch pasażerski, ale pociągów innych przewoźników, czy pociąg Intercity, czy Pendolino, gdzie te czasy również musimy odpowiednio zachować i ta przestrzeń musi też być wygospodarowana.
Właśnie. Czyli rozkład jazdy musi być tak dopasowany, żeby wszyscy się zmieścili na tych torach.
Tak, i w tym momencie jako problem jest, bo nie wszyscy, nie wszyscy się mieszczą i Jakiekolwiek utrudnienia na linii, czy to z innym przewoźnikiem, czy przejazd, no generuje różnego rodzaju problemy, no, z którymi musimy się mierzyć, ale myślę, że nie najgorzej nam to wychodzi, jeżeli jest to zaufanie pasażerów i pasażerowie coraz częściej wybierają naszą spółkę Koleje Śląskie.
Problem. Oby tak dalej, tym bardziej, że kolej jednak dociera wszędzie do różnych punktów, do różnych miast, a łatwiej się przemieścić właśnie żelaznymi drogami niż obecnie autostradami, gdzie tłok coraz większy.
To jest ta przewaga kolei i my nawet nie w województwie śląskim, ale również wyjeżdżamy poza województwo śląskie. Taka historyczna chwila nastąpiła tą sobotę, która teraz była. Był inauguracyjny przejazd do Kluczborka. Po raz pierwszy wjechaliśmy na teren województwa opolskiego. Pierwszy raz w historii. Witano nas tam, byliśmy zaskoczeni na każdym przystanku stacji orkiestrą. Było niewyobrażalnego i to nawet przyjechaliśmy nie takim naszej najnowszej generacji pociągiem, tylko pociągiem pierwszej generacji Elfem. Natomiast mamy jeszcze nowocześniejsze pociągi, a tam już wiwatowano, jakie to są nowe perspektywy dla pasażerów, jak zmieniamy standard wykonywania usług. Dlatego tym bardziej nas to cieszy, że od piętnastego grudnia regularnie będziemy jeździć na Kluczbork.
Życzę kolejom śląskim wspaniałych osiągnięć, wielu pasażerów, no i żeby zawsze bezkolizyjnie wszystko się odbywało.
Bardzo dziękujemy.
A rozmawiałem z prezesem zarządu Koleje Śląskie, doktorem Aleksandrem Drzewieckim. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.